A daj pan spokój, zimno takie. Zobaczcie, jakie zamrożone. Wjechałem do środka, zebrałem ten humus, ale powiem wam, że jak skała. O, tutaj widać, że ziemia leżała, że nie jest zmarznięte, ale na wierzchu to jeden kamień. Dzisiaj jest chyba minus trzy, a rano było minus osiem. Teraz chodzi, że jest minus trzy. Mamy chemię do zaprawy do minus ośmiu. Wychodzimy codziennie po dziewiątej rano dopiero na budowę. Wcześniej się nie da. Postawimy ściany fundamentowe i zostawimy, niech stoi do wiosny. Zrobi się plus, to będziemy izolować, docieplać, zasypywać. Teraz nie ma sensu. Jest za zimno.
Zobaczcie, przyszedłem do busa, bo chciałem się napić. Tak wygląda moja woda z rana. Nieźle. Przynajmniej łyka wody. Lód. Hmm. Kończymy pracę przy budowie tych dwóch domów. Ostatnio widzieliście, jak nagrywałem, jakie były przymrozki, aż musiałem odpuścić i zwinęliśmy się na kilka dni, bo nie było jak pracować. Teraz jest koło dwóch na plusie. Jutro ma być też koło dwóch na, plus, na plusie. To będziemy normalnie pracować i podejrzewam, że jutro uda nam się już skończyć murowanie ścian fundamentowych. No i będziemy czekać na plusowe temperatury, żeby zaizolować. Bo izoluje się od plus pięciu, więc niestety tego się nie oszuka, tak jak tutaj, że można sobie na minusowych temperaturach pracować, jak jest plastyfikator. Tam niestety się tego nie zrobi. Jak widzicie, jest papa, czyli pierwsza papa na dole i u góry tak samo jest papa zawinięta. Także jakby coś się miało skraplać czy coś, no to czy tam podciekać, czy cokolwiek, no to tutaj jest taka, taka zawijka nieduża. Tam jest trochę od środka większa, ponieważ papa ma sto centymetrów. Jak się tnieją na trzy, no to wychodzi po trzydzieści trzy, matematyka, więc żeby, żeby nie odcinać i nie robić odpadów, no to po prostu zawsze zawijamy w te czy w te. Tak po prostu dla zasady, żeby w razie W jakby się coś miało dziać czy podciekać, no to zawsze dookoła Jest jeszcze taka zawijka. No i nie ma odpadów, tak? Więc to będziemy docieplać, ale to... Znaczy izolować pionowo, przeciwwilgociowo, ale to na razie musi być temperatura. Więc ten będzie gotowy dzisiaj, bo zaraz będę kończył białego murować. I będzie sobie stał. Zobaczymy jak długo. Od poniedziałku minus dziesięć, a za dwa tygodnie już plus chyba dwanaście, coś takiego zapowiadali. O, ładna linia. I teraz do sznureczka. Prosta robota. Bo bym powiedział, że szybka, ale nie zawsze szybka jest. Aczkolwiek szybsza na pewno niż odwrotnie położone. Dobrze położone. O, z pióropustem w tamtą stronę nie będę musiał przekręcać. Więc fajna i niefajna robota. Na białym to już ubywa. Ale najgorsze są bloczki jeszcze w takich temperaturach minusowych. No ale cóż, tak to bywa. W końcu w sumie jeszcze zima jest. Więc my tutaj jeszcze pracujemy dwa trzy dni i zostawiamy, jak będą plusowe temperatury. No i pierwsza warstwa jest na zaprawie, wiadomo. Trzeba ładnie wypoziomować. Ładnie wszystko porobić, bo później na kleju się nie nadrzuca, tylko się dociera w razie W, jakby coś się tam działo, że pustak będzie gdzieś tam się różnił, chodzi o wysokości, bo niekiedy pustaki też są różne. No to tam nie ma, że coś tam się nadrzuci, żeby było wyżej czy niżej, tylko po prostu musi być starty. Gdzieś piasek tutaj był zamarznięty, nie wymieszał się. O, jest coś tutaj. Więc jest na plusie, ale ziemia jeszcze zmarznięta. No i co? Kładziemy.
Pióro wpust, pióro wpust. Zawsze trochę więcej zaprawy, żeby wystukać, niż jakby miało brakować. Nadwyżkę, co chcę wypłynąć, zebrać, odrzucić. Nie na ziemię, bo później trzeba to wszystko wysprzątać, żeby tutaj X P S na zewnątrz dobrze przykleić, a wewnątrz dać dobrze izolację. Więc z powrotem zebrać i tak po troszku. Pierwszy mój pustak, no to jeszcze nie przyzwyczaiłem ręki. Później jak przyzwyczaję rękę co do ilości zaprawy, no to będzie mniej tego stukania, no ale no na razie muszę rękę przyzwyczaić, bo tak to na koparce tu byłem przy tych białych. No i to co ważne, to do sznurka, a nie ze sznurkiem. No bo później jak zrobicie za mocno do sznurka, to będziecie po prostu przesuwać i nawet nie będziecie wiedzieć kiedy, kiedy będziecie mieli już ścianę wysuniętą. Jak uczyłem się murować, to tak nieraz miałem, że coraz bardziej, coraz bardziej, a później dało się sznurek w środku i się okazało, że ściana była przesunięta, że nie było, że nie było to właśnie w wymiarze, tylko było po prostu przesuwane. No ale już doświadczenie wyszło. O, masz zdjęty. Że już człowiek wie, na co zwracać uwagę i jak, jak pracować.
No i tu już powinno wystarczyć ciapy. Tak, żeby coś wybić, ale żeby nie stukać godzinę. No i tu jest ważne, jak sobie robicie. Tu musi być prosto. Nie może być tak, że tu jest, tu jest różnica. A jak będzie różnica, to się będzie ruszało. To ma płynnie przechodzić. No i nadwyżka z powrotem. I dalej. Wymurowane z białego pierwsza warstwa. Teraz zostawiamy, żeby sobie ładnie wyschło. No i następnym razem jak przyjedziemy, no to jeżeli będzie możliwość izolacji, no to będziemy izolować i docieplać. Rozprowadzimy sobie kanalizację, aczkolwiek tutaj dużo nie ma kanalizacji, bo praktycznie tylko taka fajka przez ścianę. No i w sumie jak pogoda pozwoli, no to będziemy te zasypywać środek, tak żeby to wszystko szło taśmowo. A jak nie, no to spróbujemy wyciągać przynajmniej winkle, żeby, żeby coś robić. Ile tam uda nam się z tej pozycji, gdzie teraz stoję, wyciągnąć, tyle wyciągniemy. Zawsze to będzie coś. Oczywiście pierwsza warstwa jest do przetarcia, trzeba o tym pamiętać, bo żadne bloczki nie są równe, pustaki znaczy się, więc trzeba ładnie poprzecierać, wydmuchać ten pył, bo do pyłu się nie przyklei klej. Więc to trzeba zrobić, o tym trzeba pamiętać, bo jest to bardzo ważne. Zresztą za każdym razem, kiedy wam się cokolwiek będzie działo, to możecie przytrzeć tego pustaka, bo pustaki są nierówne. My zawsze jak mamy jakieś większe, czasami nie dwadzieścia cztery, tylko dwadzieścia cztery i dwa, dwadzieścia cztery i cztery, takie wymiary pustaków, to zostawiamy je na samą górę, żeby je w wieńcu ulać, ale W większości przypadków po prostu przycieramy tarką, chyba że jesteśmy już u góry, no to wtedy je odkładamy na bok, niż odsuwamy i całą budowę czekamy, aż dojdziemy do góry. Dobra, wskakuję na koparkę.